Dobra widzowie, jest 8, jak to nagrywam. Muszę mieć odcinek na 15. Wczoraj kompletnie nie mogłem. A na jutro, skoro wbiliście aż 230 subskrypcji, to jak mówiłem, będzie Q&A na 150 subskrypcji. Super, 80 subskrypcji więcej. Dziękuję bardzo. Ale ja mam 5 prezentów sobie. I dalej mi się bananek nie rozmroził, nie wiem czemu. No ale dobra. <clears throat> Co mogę powiedzieć? Za 10 godzin będę miał szósty prezent, ale po co to komu? Otworzyłem tylko dwa prezenty, między innymi Matrixowy oraz ten. Więc dzisiaj sobie otworzymy kolejne 5. I na początku weźmy sobie tego. Nie mam dźwięku, więc od razu ten otwieramy. Będzie kituwa, na pewno. Świąteczne siekiery. Ok. Weźmy jeszcze raz ten i ten, bo mnie intryguje. Miałem glitcha. O. Ale fajny sweterek, wyposaż. Miałem glitcha i wiem, że stąd jest malowanie. A miliard TikToków mi się pokazywało, że tutaj jest muzyka, więc tych dwóch prezentów nie otwieramy dziś. Za to natomiast zostały nam jeszcze 3 prezenty. Ja nie wiem kompletnie, co otworzyć. Naprawdę. Mogę, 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 mogę i jeszcze nie. O, tutaj widać włóczki nawet, że to otworzyłem. Boję się trochę. Ale wybierzmy ten. Proszę, coś fajnego, coś fajnego, coś fajnego. Coś fajnego, coś fajnego. Super. Znaczy ja nic nie mam do tej muzyki, nie? Tylko ten. Ale po prostu nie chciałbym. Kurde, to może teraz coś stąd. Proszę, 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 proszę. Jest okej. I ostatni prezent. Będzie którymś z tych. Ten już otworzyłem, ten jest podobny, dlatego otwieramy ten. Proszę. Coś fajnego.
Mówiłem coś fajnego. Mam coś fajnego. Dla mnie to jest fajne. Okej. Tylko... Dobra, mamy to. Teraz... O, mam... Ty, mam dużo emotek nawet. Niedawno. Bierzemy. Sweterek. W ogóle ja nie rozumiem, ludzie mają już 77 poziom, ale dobra. 3 minuty otwierania. No i dobra. Tak zwany opening. A, kilofy miałem nowe. Szybko, kilofy. Kilof. Kilof. Dobra. Plecak miałem nowy? Nie. Miałem... Tak. O, dobra, mam. Co ja jeszcze miałem nowe? To bo ja już nie pamiętam. Schronisko, powiedz mi. Nie wiem. Nieważne. Idziemy na arenki z nubem. Ja już tutaj chwilę powbijałem, jak mogliście zauważyć. Mam 140 punktów. Z czego to wszystko to są chyba tylko dwa fragi. Reszta placement. Więc pokczam, żeby Sanshi się za bardzo nie męczył z miniaturką, to gramy w Fortnite'a. Dzięki Sanshi, że robisz mi miniaturki na ostatnie 4 dni. I super, pamiętaj. No ale już wam zapowiadam następny odcinek Q&A na Wigilię. 25 nie będzie, no bo to chyba zrozumiałe, nie? To będzie w Wigilię nagrywał, znaczy w teorii mogę jeszcze dzisiaj nagrać. Jestem głupi, ja na arenie lecę na pierwszą miejscówkę. A im so dumb. Ja jednak lecę gdzieś indziej. O, tutaj robiłem siód z PogChamp. Ej, ale 31 poziom po 2 tygodniach to nie jest jeszcze tak źle. W ogóle chyba... Znaczy jeszcze oficjalnie nie jest potwierdzony FNAF Security Breach. Znaczy wiem, że go nie będzie oglądać, ale ja zaczynam, youtuberzy. Zdobyłem już dzisiaj szósty, siódmy, czy tam nawet jest 8 endingów, słyszałem. Zdobyłem już dzisiaj ostatni, ósmy ending, a ja... Jak to przejść? Ale w skrócie, jeśli będzie już to pierwszy odcinek będzie bez like. W ogóle <clears throat> nie będę miał ruskiego mikrofonu, ponieważ będę miał nowy za niedługo.
Więc możliwe, że żeby był lepszy dźwięk. Nie, bo to będzie... Nie, nieważne. Ale w następnych odcinkach prawdopodobnie będzie lepszy dźwięk, bo jak miałem mikrofon, to był taki ruski, że było mnie słychać jeszcze gorzej. Znaczy, pamiętacie to? Mam mikrofon, dzień dobry. To chyba nic się nie zmieniło. Więc mam nadzieję, że tutaj coś się zmieni, bo tamten był dwa razy w naprawie i nic się nie zmieniło. No ale to taki krótki info. Prawdopodobnie na Q&A może coś o tym opowiem. Mamy pana Spidermana. Ale z racji z tego, że ktoś mi wziął rękawicę, w teorii go nie ma. Tutaj powinno być coś takiego, że są trzy pajęczyny, to masz trzy rękawice. Znaczy wiem, to by było za OP. Co jest? Nie pójdź beze mnie! Dobra, exp ważniejszy. Nie pójdź beze mnie! Kłoda! Gdzie ty pójdziesz beze mnie? Dobra. Gdzie ty w ogóle chcesz pójść? O, to strefy. Podoba mi się ten pomysł. Co jeszcze z koszulki? Jedziemy! Czekajcie, to chyba było tak. Stop. Brum, brum. Mikołaj. Idziemy! Nie w tą stronę, tam! No gdzie no? Jedź dalej! O. Super. Jak zrobić to, żeby było tak szybko? Szukam typów. Bo chcę, jak zrobię jednego fraga, to normalnie mistrzem Fortnite'a. Uuu, to chyba ktoś robi fraga sobie na mnie. Ale probudowanie, nie jeszcze śpię. No i co jest? On mnie zboksował jak rybkę. To spoceniec był. Najgorsze jest to, że nie mogę wziąć od razu skąd. No ale dobra, chyba zagramy sobie trzy gierki. Jeśli w drugiej gierce zrobię trzy fragi, kończymy odcinek, nie, ale oczywiście do końca gry. Albo jak, nie, drugiej dywizji nie biję. Ale w ogóle z FNAF Security Breach pewnie coś będę dodawał na to Q&A. Będę robił pseudo-montowanie, będę sobie puszczał dźwięki. <laughs> Bardzo śmieszne. Bardzo. Ale w ogóle jak mam już miniaturkowca, ja to tak będę nazwał, czyli Super Soshiego, to jeszcze brakuje montażysty i jest Miodzio.
Znaczy, bo w teorii miałem, sam zmontowałem, ale coś nie pykło. Przez 3 dni próbowałem odzyskać ten plik, nawet zrobić go na nowo, a to nic nie dawało. Więc nice. Dobra, co ja tutaj otworzyłem? Ja wiem, że tu jest łopata, dlatego tego nie otworzę. Dobra, zostały mi raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7 prezentów. Wow, bo 7 dodać 7 to jest 42.
Wherever love flows, there is also tragedy when we're in too deep.
Znaczy na odwrót, ale od dwójki odjąć 1. I zamieniliśmy narzędzie. Widzicie, jaki ja mądry jestem? O, jak ty to zrobiłeś? Ale to jest normalnie pro. Ha, beka. Wszyscy niszczą. Aaaa! No mi się zrobiło. O co fragę będę tu tańczył. Masz sweterek. Nie chcesz, to nie. Dobra. Żeby nie być takim głupim, lecimy na Daily Bugle. Kamień jest taki na splita. Tutaj split. Tutaj mamy ten, tutaj mamy bunkier. Jesteśmy ustawieni. Pamiętacie to? Ej, teraz założyłem, jakie to ładne jest. A zmienia kolor? Nie. Podobna lotnia zmieniała kolor, jak się tak latało. Tak mi się wydaje.
My love, it grows with the memories like a symphony.
Jak zrobię jednego fraga, to jest cud. Jak zrobię 3 fragi, to jest potrójny cud. Znaczy zrobiłem już 2 fragi. I to ze snajperki. I to z bliska. Ale z przycelowaniem, bo nie byłem aż tak blisko, żeby no-scope'a zrobić.
My love, it grows with the memories like a symphony.
Coś tutaj ze mną leciał, więc może stać się cud. Pan bałwany, czyli moich braci. I testuję. Może w tym gronie znajdę. O, tu jest super pamięć. Dowiedzieliście się, że to można przeszukiwać? Nie? A, ok.
Co ja tutaj rozstaję bałwanki? Jest dwóch chłopów. O, a, to jest pełen. Jak trafię! Jezu, trafiłem! Kilka pestek, a on mnie nie. Co to jest za rotate? Załatwiłem! Uuu. Naprawdę. Jestem przyzwyczajony do przeładowywania. No naprawdę? Dostał. A dostał i się schował. On strzelał z karabinu, ja ze snajpy. Ja go nie trafiłem dwa razy. Znaczy dwa. <clears throat> To mógł być mój frag. Gdybym on stał, mogłem mu trafić główkę. Ale tego nie zrobiłem. Gdybym miał ammo do PMA. Ammo do PMA! Jest! Mamy to. Where are you? Where are you? I'm here. Ale że... O, właśnie chciałbym green screena. Ale jak ja skamę? Nie! No nie uciekaj! No tak fajnie się bawiliśmy. Ja prawie zginąłem. O! No wylutuj sobie. A to jest... Suskę. Suskę. Nie! No i nice. Musiałeś się poruszyć, Suskę. Ja nie mogę. Dlaczego Suskę się poruszył?
<clears throat> Ale on miał pompę! No dobra, jeszcze jedna gierka. Ale mamy jednego fraga, więc jest super. Gdybym trafił Suskę, to by zginął. Gdyby Suskę zginął, tamten typ by nie zginął. Gdyby tamten typ nie zginął, to ja bym prawdopodobnie go załatwił i miał 3 fragi. I bym mógł zakończyć ten odcinek. No ale tak się nie stało. O nie, zaczynamy znowu z rutyną długich odcinków. Ale spokojnie, jest mało pytań na Q&A. Fajnie było zrobić to jak temie. Ale jak mówiłem, że ta lotnia jest mocna, tak nie wiem czemu, ale powoli mnie jednak obrzydza tak z przodu. Nie. Ale jest mocna. Spider-Man No Way Home. A jeszcze nie byłem. Tak. Ja jeszcze nie byłem. Nie bić. Mam zamiar iść. Nie wiem kiedy. Ale wszyscy mówią, że... Znaczy wszyscy robią TikToki przed Spider-Manem i po Spider-Manie. Ha! I tak powinienem trafić tamtemu gościowi z tamtej gierki. Ha! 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 What the dog? The dog do? Ale są śmieszne, nie? Rogate, słone strzechy, ale po drugiej stronie mapy. Lecimy. Dobre maniery. Dużo osób leci. Mamy lodziarnię. Stąd pojawiła się tu. No gdzieś stąd. Ja w ogóle ciągle zapominam, że to jest arena. Bo to są takie słabiaki. Nie! Nie! No, więc to by było na tyle z tego odcinka. Dzięki za oglądanie. Super trzecia gra. Jeden frag był, więc nie pozdrawiam Suskę. Do zobaczenia jutro na Q&A.